Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie ponownie. Tak, nadeszła wiekopomna chwila, będę uruchamiała swoje krosno. Od poniedziałku szukałam kolejnych elementów, które brakowało mi ich do skręcenia tego krosna. Oczywiście ze skręceniem sobie sama nie poradzę, bo przepraszam za te odgłosy, mój pies się tarza na dywanie. Szelutek, Sheldon, ten, który kiedyś na filmikach pokazywałam. No w każdym razie nie umiem sobie sama skręcić tego krosna, bo tam potrzebne jest jednak, potrzebne są drugie ręce do przytrzymywania, bo krosno jest olbrzymie. Przed Wami tutaj jest mój stary haft, stary, stary, nieskończony, ten, który 4 lata temu zapakowałam, zwinęłam i przerwałam po prostu. Całe popołudnie, tu Wam pokażę, całe popołudnie liczyłam, doliczałam się, w którym miejscu przerwałam ten haft. Korzystając z aplikacji Cross Stitch Saga sobie wszystko pozaznaczałam już teraz. Już wiem, gdzie jestem, tak? Wiem, gdzie będę dalej kontynuowała to wyszywanie. Oczywiście Cross Stitch Sagę musiałam ponownie sobie ściągnąć na tablet, bo robiłam tam porządek na tablecie, więc pousuwałam niepotrzebne aplikacje, wtedy niepotrzebne. Dzisiaj z powrotem wszystko, na szczęście miałam kupną wersję taką opłaconą, więc to wszystko mi działa, nie muszę niczego dopłacać. Cieszę się, bo widzę, że ona jest dzisiaj dużo droższa niż kiedyś była, jak ja ją kupowałam. No w każdym razie mój haft, ja oczywiście już czekam, już nie mogę się doczekać, kiedy znowu ruszę, ale mąż wraca w sobotę. Podejrzewam, że ja ten filmik usunę, że to jest tylko taki mój wstęp do mojego wyszywania. Widzicie mój cień. Tutaj od razu przy okazji pokażę Wam już wyciągnięte, tak, czekają moje kuferki z zapasowymi mulinami. Ja tutaj sobie uporządkowałam, no kiedyś to było przed laty, to wszystko wyciągnęłam, tak? To wszystko będzie mi ładnie służyło teraz. Tutaj narzędzia, oczywiście to są tylko bardzo nieliczne narzędzia. Tutaj mam swoje kuferki, skrzyneczki, pudełeczka ze skarbami. One dostałam kiedyś od córki. Jak wyszywałam właśnie, ona mi zrobiła pod choinkę któregoś roku. Tutaj mam swoje skarby. O, to pudełko z kolei kupił mi mój mąż w Biedronce kiedyś. No oczywiście to stało latami nieużywane, tylko odkurzałam, tak? A dzisiaj cieszę się, że wszystko mam w jednym miejscu. Nie mogę się doczekać. Jeszcze przy okazji Wam pokażę, no tu moja biblioteczka, bo jak nie wyszywałam, to czytałam namiętnie książki. Oczywiście czytać będę nadal, nie przerwę czytania. Teraz oczywiście czytam uszami, czyli audiobooki, bo czym się zajmuję, Tu widzicie, ja próbowałam samodzielnie to moje krosno skręcać, ale mi to nie wyszło. Po prostu ono jest zbyt duże, tak? Ja sama nie daję rady. Przepraszam, bałagan, proszę, tu zabawki moich piesków, proszę bardzo. O, szelutek sobie leży. No moje książki, moja duma, biblioteczka, tak, ogromna, to jest tylko część jej, bo jeszcze mam drugi wielki regał z książkami, które uwielbiam czytać i nie wszystkie przeczytałam, te z których widzicie oczywiście duża część jest nieprzeczytanych, ale ja je przeczytam, to nie znaczy, że ja ich nigdy nie przeczytam. Moi kochani, nie mogę się doczekać, niech ten mój mąż wraca z pracy, z trasy, ma być w sobotę wieczorem, więc w niedzielę będziemy oczywiście, że będziemy skręcać. A tu mamy zapakowane w stretch jeszcze te moje, słuchajcie, o te poprzeczne części, których nie mogłam znaleźć długo, długo, długo. Szukałam je dosłownie od poniedziałku. Dzisiaj jest czwartek, kiedy ja to nagrywam. Wyobrażacie sobie, ja przekopałam wszystko w chałupie, wszystko, po prostu nie mam miejsca zakamarka, do którego bym nie zajrzała. I w końcu, alleluja, znalazłam. Nie pokażę Wam, w którym miejscu, bo mi wstyd, jaki tam jest bałagan. A cóż ja robię, moi kochani, zanim nie zacznę wyszywać, bo oczywiście nie mogę się doczekać tego wyszywania, tak? O moje książki, ukochane, moje ukochane książki. Nie mogę się doczekać. No ale oczywiście, że bardzo chciało mi się już cokolwiek robić rękami, więc ja wyciągnęłam z szafy też stary, sprzed kilku lat, haft tak zwany diamentowy. Nie wiem, czy wy widzicie, o tutaj kawałeczek już mam wyklejone, no bo siedzę sobie dłubię. Trochę robię na drutach, o tu proszę bardzo, widzicie moje druty. Nie mogę się doczekać, tu książka leży, bo ja książki sobie akurat te położyłam, żeby przytrzymały mi ten plakat, żeby się nie zawijał. Ale bałagan mam, nie? Na stole. Ale wiecie, jestem sama w domu, nikomu to nie przeszkadza, mogę sobie bałaganu robić ile chcę. Tak, to się błyszczy. O tutaj widzicie, to się błyszczy. Ja nie wiem, czy ja to teraz skończę. Pewnie nie, bo trochę na drutach robię sobie, sweter robię i tak dalej. O, to się tak mieni. O, taka zabawa. To do tego się nie przywiązuję. Najwyżej zawinę, schowam i po prostu już nie będzie. Dobra, moi drodzy, to tyle. Filmik ten nagrałam, bo chcę Wam się po prostu pochwalić, że proszę bardzo, będę wyszywać. Ja się nie mogę już doczekać. Pewnie powisi jakiś czas, kilka dni i usunę ten filmik, bo tutaj nie ma o czym gadać. Po prostu moja radość nie ma końca, że znalazłam te części brakujące do krosna, bo ja już byłam gotowa lecieć do stolarza i zamawiać takie, żeby drugie mi wystrugał. No nic, to wszystkiego dobrego, moi kochani. Jak już będę miała skręcone krosno w przyszłym tygodniu, to pewnie coś tam nagram na powitanie, że jestem, że będę wyszywać. Nie mogę się doczekać tego wyszywania. Na razie.